Cześć!
Cześć!
Witajcie z Wilkocina. Dzisiaj jesteśmy w Borach Dolnośląskich.
Polskiego.
E, za, przed nami, e, za nami tablica z informacją o ochronie nietoperzy w obszarze Natura dwa tysiące. A z jakiego powodu, to zaraz się dowiecie. Ruszamy w tej chwili czerwonym szlakiem w tamtym kierunku i zobaczycie, jaką niespodziankę dla, dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Ruszamy w las, mamy niedzielę, troszeczkę wietrznie jest, ale dzisiaj mamy e, nawet kilka punktów, które chcielibyśmy sprawdzić. E, pierwszym punktem oczywiście będąc w lesie, to co robimy?
Szukamy grzybów.
Tak jest, to jest punkt pierwszy, ale nie najważniejszy. Dzisiaj e, jest ważniejszy punkt e, jeszcze niż grzyby.
Żeby zobaczyć nietoperze.
Nie, też nie. Bardziej interesuje nas to, co jest ukryte w lasach i przez wiele, wiele lat było utajnione. Nie ma co ukrywać, że w lasach, w Borach Dolnośląskich było wiele e, poligonów.
Na to. Na nietoperze.
E, chociażby poligon taki mieliśmy w Kozłowie, e, niedaleko mm, tam, gdzie zbieraliśmy grzyby.
No to.
Stąd też pustynia kozłowska e, powstała. E, a tutaj, tutaj też mamy poligon. Po niemiecki, później po radziecki, ale był utajniony. Z jakiego względu? To się pewnie zaraz dowiecie. Będziemy musieli wejść w głąb lasu.
Bo miejsce, do którego zmierzamy, jest oddalone od Wilkocina o parę set metrów, jak nie o kilometr, czy nawet dwa. Nie, jakiś kilometr mamy do przejścia, półtora do dwóch kilometrów maksymalnie. Oprócz tego, do no, miejsca, do którego dzisiaj zmierzamy, są też inne bardzo ciekawe rzeczy. Tutaj mamy ślady dzika. A wracając do tych ciekawostek, o których wam mówiłem, to w tych lasach mm, istnieje kilka mm, opuszczonych osad. Była taka osada drwali na planie koła, z, w centralnym miejscu z wieżą sygnałową. Bardzo ładnie to wyglądało, natomiast zawierucha wojenna spowodowała, że ta osada zniknęła. Tutaj odbijamy. Osada zniknęła, natomiast pozostały po niej relikty czasów wcześniejszych. Jakieś właśnie pozostałości budynków, jeszcze zarys właśnie tego koła, na którym był zlokalizowany ten cały, cały kompleks. Oprócz tego w tych lasach znajduje się również wał śląski. Potocznie wał, wały śląskie były nazywane również wałami Chrobrego.
Ciepła.
Były to pasy potrójne wałów ziemnych. Hipotezy mówią, że wały powstały na początku dziesiątego jedenastego wieku i były związane z Słowianami, a dokładnie ze Ślężanami, którzy mieli tutaj swoje grodziska. Ale to nie jest dzisiaj nasz cel naszej podróży. Tak, tak w ramach ciekawostki wam powiedziałem, co to jest te wały śląskie, wał śląski.
Tutaj są strzyżaki.
No niestety wszędzie będą strzyżaki, bo jest bardzo suche lato. Eee, a strzyżaki lubią takie lata. Duszne, parne, gorące. Ale pogodę dzisiaj mamy fajną, przyjemną. Nie jest upalnie, nie jest gorąco.
A jeden strzyżak, jednego strzyżaka
Jest bardzo, bardzo fajnie. Zamierzaliśmy tu przyjechać już wcześniej, żeby wam pokazać to ciekawe miejsce. E, aczkolwiek e,
chodzimy w las.
wcześniej tam właśnie w tym miejscu e, miały swoje zimowisko nietoperze. Więc e, z racji tego, że jesteśmy, z racji tego, że jesteśmy e, odpowiedzialni i nie chcieliśmy narażać. Ło, jaki żuk! Jak lata.
Ojeju!
Ło, ło, ło.
Zielony! Wow.
Z racji tego, że jesteśmy odpowiedzialni i nie chcemy narażać żadne zwierzęta na stres e, związane z wybudzeniem w środku zimy,
Ze mną.
to dopiero latem się wybieramy w to miejsce, bo już mamy kalendarzowe lato, tak?
Tak, tak, już tak.
Tak.
Mam dwie.
I nietoperze, które zimowały w tych miejscach, e, już po prostu wyleciały stamtąd. I teraz możemy tam się wybrać.
O, motylek.
No ale krzaku, szaki jagodę?
No dobra, nie, nie zwlekajmy, powiedzmy w końcu naszym widzom, gdzie idziemy. A idziemy na...
Na pierwszy w życiu nasz, nasz pierwszy w życiu Urbex.
A będziemy prawdopodobnie zwiedzać, bo nie jest to nigdzie oficjalnie napisane, e, zapasowe stanowisko dowódcze e, Zachodniego Teatru Działań Wojennych. E, tak więc ciekawe miejsce. Bunkry są dosyć rozległe, ukryte w głębi lasu e, koło Wilkocina. Związane z tymi bunkrami e, jest też inna ciekawa historia. Mianowicie był tu przygotowany pas startowy oraz pasy do kołowania dla samolotów wraz z ich miejscami do postoju.
Mhm. To ja schowam ten puśćcie.
I był tu poligon właśnie, gdzie testowali bombardowania, coś takiego.
O, bo tutaj
I zdarzył się tu wypadek. Jeden właśnie z radzieckich bombowców, Su dwadzieścia cztery, prawdopodobnie przez to, że miał podpiętą uszkodzoną rakietę. Ta rakieta, która została wystrzelona, trafiła w Wilkocin i zniszczyła kilka budynków, zabijając jedną osobę. No i mamy tu nawet schron turystyczny, proszę bardzo. Można powiedzieć, że stanica myśliwska bardziej taka.
dawaj do domku.
Śmietnik, kwiatki stoją, ktoś o to dba. Bardzo fajne miejsce. Fajne miejsce. I deszcz tam nie straszny, i wiatr w miarę, jesteśmy od wiatru osłonięci. I dookoła piękny,
Ładnie. To się to dba, nie?
piękne Bory Dolnośląskie. A my idziemy dalej prosto. No ale zobaczcie, no czy to nie jest piękne? Takie lasy, cisza, spokój dookoła.
Wejdziemy do lasu.
Zobaczymy, ile osób spotkamy, bo jest taka szansa, że na bunkrach mogą szaleć krosowcy.
E, ze względu na to, że są tam właśnie górki, pagórki, wszystko jest piaszczyste i mogą wykorzystywać właśnie ten teren. A tu już widzimy chyba pozostałości po dojeździe do radzieckiej bazy, która była utajniona i nawet no, oprócz tego, że nie, nie wiedzieli o jej istnieniu sojusznicy, to była utajniona przez, przed większością e, oficerów radzieckich również. Więc tak naprawdę no, bardzo dbali o e, zachowanie w tajemnicy tego miejsca.
Idziemy dalej tą drogą.
Tak. Tak, dalej prosto idziemy. Tutaj jest lewo, lewo, prawo.
To jest to
Stamtąd przyszliśmy. Tutaj mamy oznaczenie ścieżki rowerowej, niebieski szlak, a my idziemy prosto.
Idziemy prosto.
Tak.
Zobaczyć tą bazę.
I maluchy idą. Na czym jesteśmy? Może to jest właśnie pozostałości tego lotniska. Pasy startowe i tak dalej. No dosyć szeroki asfalt.
Mamy miło lasu.
Wcześniej w tym miejscu mieli poligon Niemcy. Po opuszczeniu tych terenów przez Niemców
Czemu ja tutaj widzę, jak wielcy to jest?
ten teren został przejęty przez wojska radzieckie.
Czemu tutaj są ślady?
No widocznie ktoś tu przyjechał.
Nie, bo to wyglądają jakby...
I są bunkry. Pierwsze bunkry są. Ktoś tu się dobierał, bo widocznie był zamknięty bunkier. Zobaczymy, co tam w środku słychać. Nie wiem, czy chce się tu pchać.
To boisz się?
Nie to, że się boję. Widzę, że tu ludzie wchodzą. Tylko może być problem,
Może być problem.
że ja się tu zmieścił. Bo to jest dosyć wąsko. Plecak muszę zdjąć.
Plecak na ziemi, ale nie należąco.
Ojej. To jest jakaś komora taka. Jakby magazyn.
No i tak.
Nic nie widać za wiele.
Boże, to jest daleko?
Nie, to jest, to jest pomieszczenie jedno wielkie. Prawdopodobnie jakiś magazyn. A my idziemy tu teraz. Pod górę. Oczywiście nie będziemy zwiedzać całych bunkrów, bo raczej nie star- starczy nam czasu na to. No i łazikanty ruszyły na Urbex.
Tak, na Urbex.
Tak. Kolejne budynki. Zobaczymy do tych budynków.
To jest bunkier.
Niestety po opuszczeniu tych budynków e, przez armię radziecką e, obiekt e, zostały po prostu rozgrabiony. Złomiarze e, dosyć skutecznie zaczęli je rozbierać w poszukiwaniu złomu. Tutaj jakieś techniczne pomieszczenia.
Ho, ho, ho.
Już wyjście do góry. Takie pomieszczenia techniczne, można by rzec, na granicy właśnie tych bunkrów.
Tutaj schody.
Jest to dosyć spory kompleks. Jest kilkanaście bunkrów na mapie.
Sylwek tą Milenkę.
Jedzie.
Stój, stój, nie, nie podchodź.
Hmm, budynki, jak widzicie,
Patrz, tata. Tutaj to
dosyć spore. Dzieci zostają na zewnątrz, a ja szybko idę. Jeszcze pozostałości po kafelkach są. Blachy. No, obiekt jest spory, sporych rozmiarów. Tu widać, że była jakaś łazienka. Tutaj mamy jakieś jeszcze pomieszczenie z boku. Sufit to jest żelbeton, więc powinien dużo wytrzymywać. Olbrzymie pomieszczenia. Moja żona obejdzie chyba. Obejdźcie dookoła, zobaczymy, czy tam gdzieś nie jest wyjście. Widać, że bardzo duże obiekty. Tu klatka schodowa prowadziła na górę. A tutaj mamy już tunel. Olbrzymi tunel. Będę musiał przeskakiwać przez okno. O, tak.
Taki grubasek jak ja, jeszcze w miarę sprawny jestem. Tu jest jakaś drabina prowizoryczna na dach. Tu dalsza część tego kompleksu. Farba. Nie dało się przejść tutaj. Chodźcie, teraz idziemy na bunkry już.
No to idziemy na bunkry gdzieś, chodźcie.
A, czyli to był budynek ten.
Tak, tylko budynek.
O!
I właśnie jesteśmy na stropie jednego z tych bunkrów. Na pewno, na pewno jest to bardzo ciekawe miejsce. Jest to dosyć spory obszar. A tu mamy wejście do jednego z bunkrów. U dołu oczywiście, nie tutaj.
Znaleźliśmy jednego z bunkrów.
Dosyć wysoko. Dobra, schodzimy tutaj. Chodź tu, tu chodź, tu. I mamy jakiś hangar.
To jest bunkier.
Hangar, Szymuś.
Hangar?
Tak, ze względu na wielkość to jest hangar. Bunkier wystaje tylko trochę nad ziemię. A tu mamy hangar.
Możemy za tobą wejść?
Tu tak. Tu tak.
Uuu.
Tutaj stacjonowały jakieś większe pojazdy.
No to był czołg, bo czołg jest wielki.
Może być, że czołgi.
O, ładnie tutaj. Czołg jest tak wielki.
Mhm.
Większy od moich rąk.
Ojej.
O, jak tutaj zimno.
Ale tu wieje zimny powiew, strasznie zimny. No tam dalsza część tego bunkru. Ciekawe, jak tam się wchodzi.
Znowu?
Dobra. Szukamy kolejnego bunkra.
Czy mi się oczy nie mylą?
Chodź, Milenka.
Czy mi się oczy nie mylą, czy ja widzę naprawdę?
I widzicie, to jest właśnie domena tych e, lasów. To są bardzo piaszczyste. To są bardzo piaszczyste lasy. I dlatego dominującą, dominującym drzewem na tych terenach jest właśnie sosna, która jest bardzo mało wymagającym drzewem.
Kawałek tego bunkru. Możemy tam wejść?
Poczekajmy na mamę.
O! Echo!
Hmm.
W ogóle? To ja nie wiem.
Ja ci dałem latarkę?
Czemu tutaj jest echo?
Idziemy?
Jeju!
Ojej.
Tutaj są gry.
Dobra. Ja idę przodem, bo ja mam latarkę. Chociaż bardzo słabą tą latarkę mam.
Ja idę tyłem. Ja idę.
No, to już jest właśnie to, o czym mówiłem.
Dasz rączkę mamusi? Ja bezpiecznie.
Uuu, jak tutaj...
To już są naprawdę olbrzymie bunkry.
Idę za tobą.
O, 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 Dawaj, lecę.
O, ładnie tutaj.
Ty to robisz tu ładnie. Uważaj, Milenka, uważaj, bo to tu jest.
No.
Uważaj, widzisz?
Pełno korytarzy, przejść tutaj do góry. Tutaj mamy olbrzymie przejście.
A tu ludzi by się zmieściło dużo, nie?
Tak. I tu... Ojej. To jest olbrzymi, ko-, olbrzymi kompleks. Tu można się w ganianego bawić, na spokojnie.
Tak, Sylwek.
Tak, idziemy, pójdziemy tam sobie.
Uuu, Sylwek. Ja się boję już. Ej, stój, Milenka.
To jest puste pomieszczenie. Ciekawi mnie, czemu tam... Aha, dobra, już wiem, po co są te, te bloki, które są poprzyczepiane tutaj. Służą do właśnie zimowania nietoperzy.
A, koniec. Poczekaj, uważaj.
Tu widać, że kiedyś było górne pomieszczenie. Widzisz, Ela?
Mm.
Tylko ono się zapadło.
Coś mi świeci w oczach.
O to ja.
Ojej, tu jest olbrzymia hala.
To nie chcę, uważaj.
Patrz tutaj.
Świeci na oczach.
Ojej, uwaga tutaj. Ojej, patrzcie, patrzcie pod nogi.
Moja też. Stójcie, chodź.
Dobra, będziemy wracać, nie będziemy szli dalej, bo nie mamy odpowiedniej latarki, po pierwsze.
Poczekaj.
Ale to się ciągnie o wiele dalej. Ale olbrzymi kompleks.
Ale nie idziesz tam. Nie, ja mam. Chodź tu.
Nie będziemy szli dalej, bo nie wiedziemy, nie wiemy, gdzie wyjdziemy. Ale chcieliśmy wam właśnie pokazać, jakie to jest przepotężne. Jakbyśmy mieli tylko lepsze latarki, to jest szansa właśnie zwiedzić cały ten kompleks. Jest to, o, ale tu jest chłodno, Ela. Prawda? Oczywiście obejście tego wszystkiego, sprawdzenie każdego tunelu,
O, tutaj jest jakiś bunkier. Ale mniejsza.
każdego e, włazu, przejścia, no to zajęłoby nam co najmniej dzień. Cały dzień.
Tutaj to
No tutaj mamy schody, kolejny bunkier. Ale tu nie będziemy wchodzić, prawda? Tu jest zresztą takie małe wejście, że to tyłem się raczej wchodziło.
To takie.
Słychać dookoła świerszcze, jak grają, bo jest upalnie, strasznie już skwar się robi tutaj w otwartej przestrzeni. Ja co chwilę otwieram mapę, żeby sprawdzić, gdzie tu jeszcze moglibyśmy podejść w miarę blisko. Natomiast zasięgu tutaj jaki taki jest, więc powinno się coś tam nam uruchomić. Jak ktoś lubi urbex, penetrowanie każdego pomieszczenia, które jest dawno już opuszczone, no to na pewno jest warto tutaj przyjechać, zobaczyć te bunkry w Wilkocinie, w Borach Dolnośląskich. <clears throat> Nie każdy pewnie o nich wie, no ale było tu już paru znanych youtuberów przed nami. O wiele bardziej znanych niż my, bo my to jesteśmy taki.
Klamerka.
Klamerka?
Tak. Od paska.
Od paska?
Tak.
O, i to
Możliwe, że od jakiejś teczki albo plecaka nawet wojskowego. <clears throat> Ale może jakiś relikt właśnie po rosyjskich żołnierzach, którzy tutaj stacjonowali. Tutaj, tu widać też fragment jakiegoś bunkra.
Chodzimy.
Wchodzimy. Jest dosyć nisko, bo mamy jakiś metr, metr osiemdziesiąt pięć do sklepienia. Ja muszę zgarbiony trochę iść. Ojej, jak tu ciemno.
Czekajcie, bo ja...
Ojeju.
Uważaj, uważaj, dobra? Bo ja z dziećmi to wiecie.
To jest mocniejsze.
Wow. Tak trochę tylko.
Jeszcze nawet mamy niemieckie, rosyjskie napisy.
Oj.
Nie wejdę tam z plecakiem. Za nisko, chyba że tyłem.
Jezus Maria, weźcie wystraszcie mnie. Dobra, ja wychodzę stąd.
Co, ktoś szedł?
Nie, Szymon mówi, że tam ktoś idzie, ale nie no.
To idę zobaczyć.
Tak, to nie jest fajnie. Tata idzie.
No ale ktoś tu pił piwko na pewno i jadł chipsy. I zostawił śmieci. Tu jest czemuś, tu jest krata. Tutaj, chociaż nie, ktoś mógłby wejść, bo krata jest odblokowana. Ale to jest właśnie, prowadzi krata zabezpieczająca noclegownię nietoperzy, e, zimowiska, ale jest otwarta, można w tej chwili zwiedzać. Pójdziemy tam, a jak coś, to jeszcze zejdziemy tutaj. Ale mówię, te wszystkie kompleksy są połączone ze sobą. Tymi kompleksami jesteś w stanie przejść od jednego wyjścia do drugiego wyjścia.
Zejdę ciągnie.
Mhm, długi, bo nie widać końca tego tunelu. Tutaj. Tu do góry.
Boże, ile tutaj pomieszczeń, nie?
No, jest, jest olbrzymia ilość pomieszczeń. Chodźcie, chodźcie. Ale wiecie co? Dalej się nie zapuszczam.
Tutaj jest tak.
Jeju. Przeolbrzymie są te. Ten tunel się dalej co ciągnie. Przestańcie się bać. Jesteście ze mną. I rosyjskie napisy znowu.
Tak, już jesteś.
Tu bardziej mnie interesuje ten. Tu.
Wy, wy, wychodź, wychodź, to nie, wyjście to jest, wychodź.
Wyjść. Ła.
To co, idziemy za tobą?
No chodźcie, może tędy wyjdziemy.
Tak. Czyli...
Ho, ho, ho. Tylko to wyjście jest zamurowane.
Chodź, Sylwek. Aha.
Aha, Ela, ja przy tym wyjściu byłem.
No.
To jest wyjście do tego budynku.
Aha.
Wejdziemy tam.
No jak ktoś się chciałby ukryć
Wejdziemy tam.
przed prawem, to jak najbardziej tak. Bo oprócz lasów, bunkry,
Jest wyjście.
jest wyjście. Wychodzimy.
Jest wyjście.
Dobra, już nie wchodzimy w żadne bunkry. Idziemy już.
Ale fajnie, przygoda taka fajna.
No. Huch. Ale fajne miejsce, prawda?
To takie, yy,
Ja.
Inne, inne.
taka, yy, taka ekscytacja, takie wiesz, chwila grozy, można przeżyć chwilę grozy, bo to tak idziesz, nie
Tak.
To było, to było tak.
wiadomo, czy tam ktoś się nie czai w tym tunelu.
Ale o wiele chłodniej jest, na pewno warto tam zejść ze względu na to, że jest o wiele chłodniej niż na powierzchni.
No.
Eee, no i coś nowego na naszym kanale.
O, następny, następny. Ale nie, bo tu jakaś...
Coś nowego na naszym kanale. Nie, tutaj, chociaż tutaj też by się weszło, ale tu widać, że jest bardzo wąski ten.
Na pewno dużo ludzi wejdzie do takiego punktu.
Tak, i tu wiele, wiele żołnierzy radzieckich
Składu.
O, tutaj jest jakiś bunkier.
stacjonowało zapewne. No to przecież byliśmy, Szymuś.
Jak to byli?
No tutaj przechodziliśmy, za to przecież przechodziliśmy przez te budynki tutaj.
Ale chyba grzybów nie ma jeszcze tutaj, bo tak patrzyłam się tak...
Nie, no to trzeba będzie, teraz będziemy wracać, to może wejdziemy gdzieś w las, zobaczyć jeszcze za grzybami. Nie. Chociaż z tego, co widzieliśmy, to przy drodze, jak zazwyczaj e, sprzedają właśnie grzyby, to dzisiaj grzybów nie było. Za to bardzo dużo, e, bardzo dużo osób z jagodami stało. Sprzedawało, oferowało przy drodze. Więc na pewno jagód jest więcej w tej chwili niż grzybów.
<laughs>
Skoro grzybów, grzybów u miejscowych nie można zobaczyć. Więc wejdziemy tylko zobaczyć, czy może jakieś podgrzybki, kurki się pojawiły i będziemy szli dalej.
Czekaj, zasłonię ten, trzymaj.
Na Dolnym Śląsku jest masa ciekawych miejsc, w które będziemy starać się was zabierać.
To twoja.
Tak jak choćby bunkry w Wilkocinie.
Ty masz coś na nos. Mm.
I tu, gdzie zaczynaliśmy naszą wycieczkę, będziemy już kończyć, podsumowując naszą całą dzisiejszą wyprawę.
Było tajemniczo, ekstremalnie.
Tak jest.
<laughs>
Ciemne tunele, hangary, pozostałości po radzieckiej armii, po tajnej bazie, która bardzo długo była mm, ukryta w lesie przed oczami nie tylko wrogów, ale i sojuszników. E, Na pewno warto się tu wybrać, e, pozwiedzać ten, ten, ten obiekt.
Tak. Obiekt.
Oczywiście nietoperzy nie spotkaliśmy, bo tak jak mówię, latem nietoperze zmieniają miejsce swojego noclegowania, nocowania. Te bunkry służą im do właśnie przeżycia zimy, dlatego zimą nie zapraszamy nikogo, żeby wchodził do tuneli, bo możecie zrobić krzywdę tym zwierzaczkom. Natomiast latem jak najbardziej chłód, przyjemne, tajemnicze,
Idzie.
Hmm.
ciemności. Trzeba mieć dobrą latarkę, bez niej nie ma się co tam wybierać. No i cóż, teraz my lecimy chyba na lody, co?
Tak, taki go fajny dzień, ciepły, to tak.
Tak. Tak, Szymon? Tak więc, jeżeli wam się podoba to, co my robimy, te nasze wycieczki, te nasze odkrywanie Dolnego Śląska, to zostawcie subskrypcję pod naszym kanałem.
Wchodźcie na nasze portale społecznościowe Instagrama i Facebooka.
I dawajcie łapki w górę pod naszymi filmami i słuchajcie mojej rady.
Szkoda.
Tak więc teraz lecimy już na lody, a wam mówimy pa pa!
Pa, pa!
Do zobaczenia na szlaku!
Pa!
Pa!